Rozmowy wewnętrzne. Podcast o świadomości i rozwoju prowadzony przez Olgę Butkiewicz
i Ewę Wrotek. Wiele nas dzieli, ale jeszcze więcej łączy.
Dwa pokolenia i dwa punkty widzenia.
I dzisiaj porozmawiamy o pozytywnym myśleniu. Myślę, że to jest bardzo dobry temat do poruszenia, ponieważ wiele przekłamań, zafałszowań pojawiło się w tym temacie. Odnoszę wrażenie, Olga, czy ty też masz takie wrażenie, że pozytywne myślenie ludziom kojarzy się z uśmiechem na twarzy dookoła głowy prawie że dwadzieścia cztery na dobę i zadowolenie z życia, czy jest dobrze, czy nie.
Tak, ja myślę, że to w ogóle jest temat, który niektórych triggeruje i który jest bardzo gorący w tych czasach i który został zdemonizowany, bo właśnie, tak jak mówisz, to jest takie z angielskiego fake positivity, czyli taka fałszywa pozytywność. A my nie o tym w ogóle tutaj będziemy chciały porozmawiać.
Tak. Naszym zdaniem pozytywne myślenie to jest po prostu zmiana myślenia. Zupełna zmiana myślenia, używanie innych słów i w myśleniu, i w rozmowach, ale danie sobie prawo, bo mamy prawo i tak będzie. Można być nie wiadomo jak świadomym, jak szeroką mieć świadomość, ale będą się zdarzały sytuacje niefajne, będą się sta- zdarzały sytuacje, którym będziemy musieli stawić czoła. I tylko w związku z tym, że mamy inne podejście, właśnie to pozytywne myślenie, odpowiednie myślenie, będziemy w zupełnie inny sposób podchodzić do tych spraw, rozwiązywać je. I my to rozumiemy przez pozytywne myślenie, a nie banan na twarzy dwadzieścia cztery na dobę.
Mhm. Ja na swoim przykładzie widzę, że jeżeli odpuszczam to sobie, to z wielką chęcią i przyjemnością moszczę się w tym bagienku, które mi się na przykład pojawia. Wpadam w te myśli, które no nie są w ogóle wspierające i nie są prawdziwe <laughs> na dodatek. I jak, bo wiecie, dużo się mówi o tym, żeby dawać tym emocjom wybrzmieć, żeby dać sobie prawo do bycia smutnym, do bycia wkurwionym, do, do po prostu, no do tego całego wachlarzu emocji. Ale nie mówi się o tym, że do pewnego momentu to jest zdrowe, a w pewnym momencie nas to wciąga, tak jak bagno, tak? Jak, jak wciągnie ci, bagno wciąga, jak próbujesz wyjąć nogę, to, <laughs> no to nie dajesz rady. Więc ja myślę, że to też jest bardzo ważne, żebyśmy zdali sobie z tego sprawę, bo wszystko sprowadza się do tego wewnętrznego pozwolenia, bo co innego jest to uszanować, poczuć, przeżyć, a co innego jest się w tym po prostu um, tak, taplać i dawać sobie e, to przyzwolenie do tego, aby po prostu być w słabym e, humorze, w negatywnych myślach, w takim mm, zrezygnowaniu życiowym.
Taplać. To prawda. Ja mm, kiedyś miewałam, tak sobie przeanalizowałam, kiedyś miewałam handry, później miewałam doły, później dołki, a teraz mam takie rowki.
Mhm.
I wtedy z premedytacją położę się, poużalam się z, nad sobą z pół godziny. Tak, jaka to ja biedna i w ogóle. I później mówię, o, dosyć tego, dosyć tego, przecież to jest chwilowe, doskonale wiesz, że za chwilę mm, wróci tak, jak powinno być. Dajmy sobie do tego prawo, ale się w tym nie taplajmy.
Mhm, dokładnie. Dobrze jest sobie ustawić timer. Jak e, kuriozalnie to nie brzmi, dobrze jest sobie ustawić minutnik, na przykład na dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut, e, w który dajemy sobie czas na narzekanie, na jęczenie, na użalanie się nad sobą. No i gdy, gdy ten timer, budzik zadzwoni, wstajemy, poprawiamy koronę <clears throat> i lecimy dalej.
Taka, taka pozytywność na siłę jest wręcz toksyczna i to w ogóle nie jest zdrowe. Nieadekwatne do sytuacji.
Tak, ale dla mnie ta pozytywna, toks-, nie, toksyczna pozytywność jest e, związana z wyparciem. Z wyparciem i z udawaniem, że wszystko jest okej. A my nie o tym mówimy. Nie chodzi o to, żeby udawać, że wszystko jest okej, tylko żeby nie mm, dawać tym myślom mocy.
Mhm.
O tym już mówiłyśmy, tak? Bo to umysł nas bierze i ciągnie w tę stronę, że o, nic nam się nie udaje, jesteśmy beznadziejni, to już jest koniec świata, nigdy nie będzie dobrze. To nie jest prawda, bo jakby patrząc na całe nasze życie, e, przeżyliśmy każdy słaby dzień i ten też przeżyjemy. I to nie jest prawda, że, nie jest, że jesteśmy do niczego, bo wiele rzeczy nam się udało.
Tak samo nie jest prawdą, że już nie będzie lepiej, bo tego nie wiemy. <chuckles> Nie znamy przyszłości.
Tak, to jest często kłamstwo umysłu i my potrafimy, wiem to na po swoim przykładzie, martwić się niepotrzebnie na zapas. Ja kiedyś, jak miałam małe dzieci, potrafiłam się martwić o to, co będzie dwadzieścia lat w przód. dwadzieścia lat przed czasem martwiłam się o to, co będzie. Przecież to, jak ja dzisiaj myślę z, z perspektywy czasu, to było chore. Ile to mi emocji niepotrzebnych zabrało, ile to, to zdrowia psychicznego mi odebrało.
No. Mhm.
Urodziłam dziecko i martwiłam się, co to będzie, czy mnie będzie stać na studia dla niej.
Nieźle.
Jak sobie to przypomnę, to po prostu jest niesamowite. Także
Tak. Teraz możemy się z tego śmiać, ale pewnie wtedy dla ciebie to było jakimś dramatem.
myśl...
A
Tak, ja sobie sama wtedy tłumaczyłam, że przestań takie rzeczy myśleć, bo wpadniesz w paranoję, jakąś obsesję i, i no bo to, to rzeczywiście niezdrowe.
Tak.
I generalnie mm, dlatego jest ważne, żeby żyć tu i teraz.
<unintelligible>
Pewnie, że nieraz trzeba plany zrobić, bo jeżeli gdzieś się wybierasz, to musisz tą podróż zaplanować, kupić bilety na samolot czy cokolwiek. Ale jak najwięcej starajmy się żyć tu i teraz i myśli mieć tu i teraz. Nie za miesiąc, nie przed rokiem, tylko teraz, bo jedyny czas, jaki jest, to jest teraz i w tej chwili.
Mhm. Zamartwianie się zabiera nam spokój chwili obecnej, a nie zmienia ani przyszłości, ani przeszłości, bo to, co się wydarzy, to się wydarzy, a to, co się wydarzyło, już jest dawno temu i nieprawda, więc tak naprawdę psujemy sobie, sobie tylko moment obecny.
Tak. I ważne jest też, żeby hmm, pewnych słów po prostu nie używać. Zamienić, tak jak zamieniamy myśli, zamienić słownictwo. Są słowa, których, które wyrzuciłam ze swojego słownika, jak takie o negatywnym brzmieniu, jak masakra czy katastrofa, takie o negatywnym wydźwięku.
Stwierdzenia, tak. Mhm.
I również nie używam słów być może, jeżeli się uda, ja zawsze, ja nigdy, oby. Przecież oby to jest asekuracja na wszelki wypadek.
Mhm. Tak.
I można zastąpić, mimo że słownik mówiony jest no trochę ubogi, ale można zastąpić innymi słowami te słowa.
Tak, no bo tak jak wspominałyśmy, język kształtuje rzeczywistość i to my nadajemy, mm, znaczenie temu, co się wydarza, tak? Więc jeżeli ktoś złamie nogę, można powiedzieć: o mój Boże, katastrofa. No ale wracając do tej przypowieści o starym Chińczyku, e, to może się okazać, że to jest, y, właśnie coś, y, z czego wyniknie dużo dobrego, albo coś, co nas uchroniło przed, przed czymś jeszcze gorszym, a w cudzysłowie oczywiście gorszym.
Więc, e, warto, mm, kreować te wypowiedzi i zdania, myśli w tym pozytywnym wydźwięku. Ja na przykład lubię, lubię, y, mm, to odniesienie, bo często mówimy do kogoś, okej, nie zapomnij. A to jest już jakby <laughs> wskazówka, że mają zapomnieć. Dlatego ja zawsze używam, e, pozytywnej wersji, czyli proszę pamiętaj o tym. Tak?
Tak.
To jest to samo. Nie zapomnij, a proszę pamiętaj o tym. To jest dokładnie to samo, a wydźwięk jest i negatywny przy pamię-, y, przy nie zapomnij, a pozytywny przy pamiętaj, prawda?
To jest tak samo przy tym, że nie chcę chorować, zamiast mówić chcę być zdrowa. Nie chcę być biedna, <laughs> zamiast mówić chcę być bogata.
Tak.
Z początku wydawało mi się, że tak panowanie nad tym, co się mówi i myśli, ma tylko jak to opanować. Da się, stopniowo, krok po kroku, da się. W momencie, gdy jesteś uważna czy uważny i mm, zdajesz sobie sprawę ze swoich myśli, z tego, co mówisz, ale właśnie musisz być tu i teraz i uważny, to zauważasz te rzeczy i je zmieniasz. I tak krok po kroku staje się to twoim nowym nawykiem. Bo przecież to, co robimy, to jest nic innego, jak odrzucanie starych nawyków, a uczenie się nowych.
Mhm. Mhm. Mówi się, że dobrze zrobić sobie taki eksperyment, żeby przez trzy dni nie narzekać. Nie narzekać po prostu, bo, e, znowu pewne rzeczy się tylko dzieją i to my nadajemy im zabarwienie emocjonalne, więc jeżeli, e, ciągle narzekamy, to skupiamy się na tym, co nam się nie podoba, zamiast skupić się na tym, co możemy faktycznie zmienić, na tym, co nam się podoba, mm, i na tym, co jest po prostu ważniejsze, no bo jeżeli codziennie narzekamy na to samo, to co kolejne narzekanie zmieni?
Kolejne narzekanie przy, przyciągnie to, o czym narzekasz.
Mhm. Jeszcze więcej, a, katastrof i pod-, powodów do narzekania.
Powodów do narzekania.
Ja, ja osobiście używam słowa masakra i być może to jest ten moment, w którym powinnam się nad tym <laughs> zastanowić. E, ale tak, nawet abstrahując od tego, mm, poszerzania świadomości czy, czy rozmów duchowych, to mm, język ma zabarwienie emocjonalne i energetyczne, prawda? I, i wszyscy wiemy, że, że każde słowo ma znaczenie. I w tym pozytywnym myśleniu właśnie chcemy zawierać tylko słowa, które, mm, kojarzą nam się dobrze, miło, e, no i nie, nie prowadzą do jakichś takich właśnie dramatycznych skojarzeń.
Do dramatycznych skojarzeń i do tej właśnie asekuracji na wszelki wypadek.
Mhm, mhm.
Powiem oby, bo jak się nie uda, no to się nie uda. A dlaczego, a dlaczego się obawiamy, że się nie uda?
Mam furtkę.
Myślę, że to wcale nie chodzi o to, że o samo nieudanie się, tylko o to, co inni powiedzą, będą się ze mnie śmiać.
Mhm.
No to będą, a to ja jestem jedyną osobą, której się nie udało.
Tak, asekuracja.
Nie udało mi się teraz, uda mi się następnym razem. A ludzie gadali, gadają i gadać będą.
Ważne, żeby nie przekręcali nazwiska.
Dokładnie.
E, <laughs> ale mnie na przykład do furii doprowadza, mm, to spróbuję. Nie.
O,
Nie, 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 nie ma spróbuję, tak jak ludzie mówią, dobra, to spróbujmy być razem. Nie ma spróbujmy, albo jesteśmy, albo nie jesteśmy razem, bo albo jesteś w tym, albo nie jesteś, bo m-, mówiąc spróbuję, znowu zostawiasz sobie furtkę na to, że możesz się wycofać. E, a zazwyczaj chcemy się wycofywać, bo, bo się boimy.
tak, to prawda. Ja osobom, którym pomagam, jak doradzam różne rzeczy i często też słyszę spróbuję i zawsze mówię, nie próbuj, zrób to, po prostu to zrób.
Dokładnie, zrób to.
Bo jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Ale ty zaczynasz z założeniem, że ja to zrobię, a nie spróbuję.
Mhm. No, próbowanie zakłada porażkę.
Tak.
Niestety. I, i znowu, okej, ktoś może powiedzieć, że no tak, ale realnie, że tak na logi-, na logikę, logicznie rzecz biorąc, no dobra, ale po pierwsze my już tutaj mówiłyśmy, że, y, nie podążamy za logiką, tak, y, konkretnie. Y, I naprawdę mm, bardzo Wam polecam spróbować zrobić sobie ten eksperyment i przez te trzy dni, e, spróbować trzymać się tego pozytywnego myślenia, tak? Formułować te myśli w ten pozytywny sposób. E, porzucić te słowa, które, które przywołują, y, negatywne odczucia, które wykopują nam to bajorko jeszcze bardziej. Mm. I zobaczcie, co się stanie. Zobaczcie, co się stanie po trzech dniach. Oczywiście to wymaga dyscypliny, no bo tak jak wspominałaś, trzeba być w tu i teraz, żeby pilnować tych myśli. No ale jeżeli a, nie jesteś w stanie złapać swoich myśli, no to jakby kto, k-, kto, e, nad kim zawiaduje? Ty nad swoimi myś-, myślami, czy myśli nad tobą? Nad tym też warto się zastanowić.
E, zaraz podpowiem ćwiczenie, jakie można sobie, jakim można sobie pomóc w tych trzech dniach, ale tutaj najpierw, żeby mi nie umknęła myśl o tym realnie myśląc. To jest realnie tej osoby, która to mówi, a realnie jest tak, jak myślisz, że jest.
Mhm.
W momencie, gdy zmienisz myślenie, to wiesz, że realnie to jest to, co ty zadecydujesz.
Mhm.
I bo twoje myśli tworzą twoją rzeczywistość. W związku z tym to jest twoja realność. I jak mówisz, nie uda się, bo realnie patrząc, to jest kryzys, no to tak będzie.
Mhm.
To ćwiczenie myślę, że jest fajne. Można wziąć, nie wiem, grochu, garść, jakichś małych kuleczek. No tak w domu pod ręką to może być groch. I przez te trzy dni za każdym razem, jak się zauważysz swoją myśl i dasz radę się zatrzymać i zapanować nad nią, zmienić ją, przekładaj sobie groszek jeden z jednej kieszeni do drugiej. I na koniec dnia zobaczysz, ile tych myśli zauważasz. I z dnia na dzień będzie tego więcej.
Mm. Świetny pomysł. Taki, e, mocno, e, ściągający do tu i teraz, no bo groch też swoje waży. <laughs> Tak.
No i trzeba pamiętać, wyjąć, przełożyć, trochę gimnastyki
To prawda, to prawda. Em, też jeszcze dopowiadając, to nie jest tak, że nic nas już nigdy nie wkurwi albo nic nas już nigdy nie zasmuci, bo, bo nawet jakby, e, poszerzając tą, tą świadomość, no to oczywiście, że są takie dni, są takie momenty, e, ale jesteśmy ludźmi. Jesteśmy ludźmi i to się będzie zdarzać. Tylko, mm, też pamiętajcie, że to, jak my reagujemy na zewnętrzne, e, wydarzenia i sytuacje, jest naszym wyborem i naszą odpowiedzialnością. Bo mm, oczywiście można powiedzieć, że no ona się tak wobec mnie zachowała, więc jestem wkurzona, jest mi smutno i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest oddawanie odpowiedzialności innej osobie. Mm, ja niestety byłam świadkiem, jak, em, myślę, że każdy z nas był, jak rodzic krzyczy na dziecko, no i zobacz, co zrobiłeś, teraz znowu się przez ciebie denerwuję. To jest rzucanie odpowiedzialności na inną osobę. Nie, to, że dziecko coś zrobiło albo że ktoś coś zrobił, to jest inna historia, bo to, że ty się denerwujesz, jest twoją odpowiedzialnością.
i twoją decyzją.
Dokładnie.
Bo właśnie ta praca nad sobą, poszerzanie świadomości pozwala nam zupełnie inaczej i adekwatnie reagować, zachowywać się w odpowiednich, w różnych sytuacjach, właśnie w tych takich niefajnych. I to nam kiedyś przeczytałam takie fajne porównanie.
Mhm.
W, w tej chwili reagujemy, a gdy już mamy tę świadomość i my decydujemy, jak się zachowamy, to jest odpowiedź, a nie reakcja. Bo reakcja to jest taka z automatu, prawda?
Tak.
A tu jest odpowiedź. I dobra wiadomość jest taka, że Z czasem coraz łatwiej będzie albo nie reagować w ogóle, albo reagować w odpowiedni sposób, ale będziemy dużo spokojniejsi. Ja jestem cholerykiem i kiedyś to
Mhm. Już nie, już nie, już nie.
myślę, że <laughs> nie da się zmienić tego, tego ukształtowania. Nie wiem, nie sprawdzałam, trzeba by było sprawdzić. Ale tempo, szybkość rozmowy i, i zachowania i taka ostrość, wręcz agresywność, tak ojej, co to nie ja, ura bura, ciotka Zielińska. A w tej chwili jest we mnie tyle spokoju, um, no są zupełnie inne reakcje. I tak, no i nie zwalam na innych odpowiedzialności za moje zachowanie i za moje reakcje, za moje emocje.
Mhm. Tak. Tak. No ja się mocno tego uczyłam na relacjach, e, i romantycznych, i przyjacielskich, em, bo wiadomo, jeżeli na kimś nam zależy i, i nas ktoś, e, słabo potraktuje, mm, słabo to też jest oczywiście kwestia punktu widzenia, ale jeżeli ktoś nas potraktuje i w pewien sposób i nam jest z tego powodu przykro, e, i nam jest źle, to nie zawsze jest o tamtej osobie, prawda? Bo, bo oczywiście, jeżeli ktoś robi komuś krzywdę z premedytacją, to nie jest to okej, ale często jest tak, że ktoś zrobi coś, co my odbieramy jako mm, nie okej, no a oni robią tyle, co mogą. I to nie jest, nie stoi za tym zła intencja, prawda? Co nie znaczy, że to nie boli, tylko właśnie wtedy ta praca jest w nas, żeby to zrozumieć.
No tak, bo nieraz jest tak, że mm, ktoś coś zrobi, czy jakoś się zachowa, ale my nie mamy pełnego obrazu, nie wiemy, co siedzi w jego głowie i ten fragment, który my widzimy, odczuwamy, jest, no jest przykry dla nas. I później jak się sprawa wyjaśni, aha, źle odebrałam. Mi się wydaje, że dobrym zobrazowaniem tego jest, widziałam wielokrotnie w internecie taki obrazek, że w telewizji jest pokazane, że ktoś kogoś goni z nożem, a w rzeczywistości to tylko był wybrany odpowiedni fragment całości, gdzie ktoś przed kimś uciekał, a ten nóż to był czubek buta. Także my też widzimy tylko fragment większej całości i nie zawsze dobrze to interpretujemy. To o tym też warto pamiętać.
Tak. No bo nasze ego lubi wchodzić w rolę ofiary, w to, że ojejku, ktoś mi zrobił krzywdę, ała, ała, ja jestem taka biedna, niech mnie ktoś po główce po, po, pogłaszcze. No jasne, tylko dobra, dajmy sobie na to chwilę, a potem znowu krok do tyłu i, i to pozytywne myślenie na zasadzie, okej, to się wydarzyło, I ja czuję się tak, jak się czuję, ale to nie jest koniec świata.
To właściwe pozytywne myślenie.
Tak. Myślę, że to już jest zrozumiałe w tym momencie.
A jak nie, to zawsze możemy na jakieś pytania odpowiedzieć.
Dokładnie. Także co? Pilnujcie myśli. Zróbcie sobie ten eksperyment trzydniowy, bo prawda jest taka, że nie ma nic do stracenia. A nuż widelec, coś dobrego z tego wyniknie i okaże się, że zejdzie wam sporo ciężaru z pleców, bo będziecie skupiać się na czymś innym, a nie na narzekaniu. I jestem bardzo właśnie ciekawa, czy coś, czy coś z tego dla was wyniknie, czy nie, więc dawajcie koniecznie znać.
I, i na dzisiaj to już wszystko.
Tak jest. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Do usłyszenia. Dziękujemy za wysłuchanie kolejnego odcinka Rozmów Wewnętrznych.
Będziemy wdzięczne, jeżeli podzielisz się tym podcastem ze znajomymi i zasubskrybujesz nasz kanał. Cieszymy się, że z nami jesteś.
Do usłyszenia za tydzień.